Dobry wieczór, panie redaktorze. Słyszymy się? O, właśnie, tak myślałem. Te awarie dzisiejsze. Yy, szanowni państwo, zróbmy tak, yy, małą przerwę yy, muzyczną i w międzyczasie sprawdzę, co się stało. Halo, halo, panie redaktorze.
Halo, halo.
O, słyszymy się, dobry wieczór.
Halo, halo.
Ja mówiłem, że...
No ja cały czas słyszałem bardzo dobrze.
No, ale ja nie słyszałem i słuchacze również, ale tak jak wspomina...
No tak, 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 to oczywiście nie może być tylko w jedną stronę.
Ja... Ja wspominałem o tym, że dzisiaj nie unikniemy awarii, bo czy to nie jest tak z urządzeniami elektronicznymi, że jak się zostawi samopas na dwa miesiące, to możemy się spodziewać wielu różnych nieprzyjemnych niespodzianek po ich ponownym włączeniu, prawda?
No z lodówką podobno też podobno jest.
<laughs> Tak, może ona może się cała zakropli, zakroplić, tak?
Tak, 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 tak. Jest na pewno bardzo wodna sprawa wtedy.
<laughs> Tak, bez miski się nie obejdzie. Panie, redaktor- panie redaktorze, jak miło pana słyszeć po takiej długiej przerwie.
Oj nie. No proszę, no proszę. No właśnie, y, y, widocznie podróże się jakieś wydarzyły i trzeba było po prostu y, taką przerwę zrobić, no ale to już nie ma co o tym mówić. Najważniejsze, że teraz się słyszymy, jesteśmy.
Tak, ale czy, czy zgodziłby się pan ze mną z, z taką tezą, że chyba jednak radio wtedy pasuje po pierwsze do takiej pory dnia, kiedy już jest ciemno, to jest pierwsza sprawa, a druga, że y, chyba bardziej jesień, y, zima, wiosna, nie? Bo lato to tak... Y, I, I ludzie wtedy mniej siedzą w internecie, mniej siedzą przy radioodbiornikach, tylko cieszą się latem. I tak jest taki idealny moment, żeby sobie zrobić przerwę, a potem na jesień y, przy świecach, y, przy dobrej herbatce wrócić do radia wtedy. Co pan myśli, panie redaktorze?
No nie bez powodu są wakacje, prawda?
No tak, no tak. Może trzeba tak będzie robić.
No, po prostu, po prostu.
Tak, tak trzeba będzie robić, no. Przerwy wakacyjne i już. Tylko żeby, że, tylko żeby słuchacze o nas nie zapomnieli.
<laughs> Tak.
To jest, to jest w- ważny wątek.
Myślę, że nie mają takiej demencji
No nie, dzisiejsza frekwencja jest, jest, jest piękna i udowadnia, że tej demencji chyba nie ma, więc...
postępującej, tak? No nie, nie. Zdecydowanie.
Naszy...
Ja, ja, ja tam wierzę w słuchaczy.
Ja również i oczywiście wszystkich serdecznie pozdrawiamy. Natomiast no, winien jestem słówko wyjaśnienia, dlaczego kącik jest trochę krótszy, bo tak, no, mówiąc kolokwialnie, no, ucięliśmy go trochę o połowę, bo będziemy częstować tylko jedną kanapką, będziemy bardziej oszczędni. Ale to gwoli wyjaśnienia tłumaczę, że wolałem uczynić transmisje odrobinę krótsze, ale, ale żeby w ogóle wróciły. Bo, bo jednak te, te ośmiogodzinne dyżury, sam pan redaktor potrafi sobie to wyobrazić, że mogą zabić, prawda?
Uuu, oj tak, zdecydowanie.
Także liczę tu na wyrozumiałość pana redaktora i słuchaczy.
Nie no, na moją to w ogóle wiesz, no, <laughs> pa, pa, panie, panie doktorze Kamsz, no po prostu bez przesady, no.
Dobrze.
Więcej piosenek na, na dłużej nam starczy, chociaż jak się okazuje, <laughs> tych piosenek jest tyle, że, że zawsze coś się znajdzie.
Pani Marzena napisała, no to jedna kanapka, czyli dieta. Przechodzimy na dietę.
<laughs> Niech tak będzie, niech tak będzie.
No dobrze, ale tak?
Ale, ale, ale w kolorze zielonkawym zdecydowanie.
Czemu zielonkawym? Boże...
No bo takie <laughs> to nie są nowe kanapeczki.
<laughs> Bo chodzi o tą patynę, o tę patynę.
Leciutko takie, tak, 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 z takim lekkim nalotem.
No właśnie, dzisiaj pan sięga po taką piękną y, patynową kanapeczkę, y, ale zawsze tak dzieliliśmy je na dwie kategorie. Albo y, evergreeny z lat osiemdziesiątych głównie, y, albo takie, y, i to moje było ulubione słowo, efemerydy.
Mhm.
No, no to chyba dzisiaj kanapka efemerydalna.
Efemerydalna dla niektórych, ale dla, ale, ale umówmy się, że umówmy się, że sama piosenkarka jest, jest znana bardzo.
No, no to dobra, to, to dla mnie, dobra. <laughs> No tak, no tak.
Znana, lubiana i jest jedną z najpopularniejszych śpiewających kobiet na świecie. Jakby nie było.
O to o bardzo łatwym do wymówienia imieniu i nazwisku, bo no wprawdzie to nie jest Żara Lor- Larsson, ale to Agnetha Fältskog.
Fältskog.
Fältskog nawet. No tak, tak, rozmawiać ze Szwedem to jakby piłować blachę.
Fältskog.
Ja wiem, wiem, wiem. <laughs>
No nareszcie, na, na, na szczęście Szwedem nie jestem. Znaczy nie wiem, czy na szczęście, ale, ale Szwedem nie jestem, także nie będziemy piłować tutaj nic. Poza tym, że będziemy opowiadać różne rzeczy związane ze Szwedką zresztą.
Mhm. Ale...
Agneta ma drugie imię Osa.
Ossa.
Ose.
Okej.
Ose.
Ale to nie ma nic wspólnego z owadem.
Mhm. <laughs> No nie, że ona przecież jak śpiewa, to nie brzęczy, prawda?
<laughs> A, a, z, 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 zaraz się przekonamy, zaraz się przekonamy.
Ma piękny głosik, dźwięczny, także to nie jest takie brzęczenie.
Muszę się przyznać, że utworu raczej nie kojarzyłem, ale dobrze, proszę mnie wyprowadzić z błędu.
Przekonamy się. Aha.
Agneta to jest jedna czwarta Abby, prawda?
Jedna czwarta Abby oczywiście.
Dobrze, czyli dobrze pamiętałem, nie wygłupiłem się.
To jest, to jest ta blondyna.
Mhm.
<laughs> To jest ta blondyna. Ona była popularna w Szwecji jeszcze zanim w ogóle ABBA była popularna, w ogóle ABBA powstała.
bo swoją karierę za-, zaczęła dużo wcześniej, w latach sześćdziesiątych. Urodziła się w roku pięćdziesiątym, także była nastolatką, kiedy tak naprawdę zaczęła śpiewać piosenki i jej piosenki wchodziły już wtedy w Szwecji na listy przebojów i to nawet docierały do pierwszego miejsca, bo tak było z piosenką Jag var så kär, którą wypuściła jako swój taki właściwie pierwszy singiel.
O proszę. Czyli jednak piłujemy, piłujemy jednak.
Ale tam troszeczkę. <laughs> Został wydany w październiku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku, czyli niedługo będzie tutaj taka, taka rocznica, bo to było szesnastego października.
Mhm.
Przepraszam, nagrany został, a, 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 a został wydany w następnym miesiącu. A później okazało się, że wszedł na pierwsze miejsce szwedzkiej listy przebojów i, i rozpoczęła się bardzo ciekawa kariera Agnety, Aniety, też nazywana Anną później, żeby łatwiej było wymówić tym, którzy ją znali na całym świecie i, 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 i tak ją także nazywali. No ale my mówimy Agnetha Fältskog, bo, bo umiemy wymawiać. Także w latach sześćdziesiątych sobie całkiem nieźle radziła. Nawet miała takiego narzeczonego z Niemiec, który ją wyciągnął i zaśpiewała kilka, wydała w ogóle kilka singli w języku niemieckim pod koniec lat sześćdziesiątych. Miała tam zrobić sporą karierę, ale to przedsięwzięcie nie przyniosło efektów, gdyż Agneta odmówiła spełnienia żądań producentów, gdyż określała, określała ten wybrany przez nich materiał muzyczny jako okropny, rzuciła, zerwała zaręczyny z panem Zimmermanem, Dieterem Zimmermanem, który ją wtedy tam zaprosił i, i próbował zrobić właśnie wielką karierę szwedzkiej piosenkarki w Niemczech.
<laughs> To tak szczerze, to tak szczerze. O wow.
No i wróciła do Szwecji i to było hmm, chyba, chyba dobre posunięcie, bo, bo już, już wcześniej poznała Björna Ulvaeusa, z, z którym później była w zespole ABBA, ale, ale później po powrocie do Szwecji poznali się jeszcze bardziej i wręcz pobrali się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, czyli jeszcze
To, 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 tak, czyli tak się dobrze poznali, że aż się pobrali. Mhm.
tak, jeszcze, jeszcze, jeszcze przed tym, jak ABBA powstała. Także e, Agnetha później była jedną czwartą zespołu ABBA i wszyscy ją poznali na całym świecie. Natomiast po, właściwie no nie było faktycznie ogłoszenia rozpadu zespołu ABBA, mimo że pod koniec tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku właściwie zespół przestał działać. Natomiast W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku Agnetha wydała swoją pierwszą solową płytę anglojęzyczną, która została wydana w całej Europie, zresztą w ogóle na świecie, Wrap Around Surround Me, ale nie z tej płyty jest ten utwór, który chciałem zaproponować. Ten pochodzi z kolejnego albumu, który wyszedł w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku i to był album Eyes of a Woman i był wyprodukowany przez pana z zespołu ten C C.
A.
Był, był, był bardzo popularny zespół ten C C.
A to dlatego to tak to ładnie brzmi.
Ładnie brzmi, ładnie. A, znaczy akurat tutaj jest, jest takie bardzo hitowe, ale inne piosenki są, są, są też nastrojowe, bo, bo ten C C akurat było znane z takich też ballad y, pięknych, nastrojowych.
No właśnie, przepraszam, że wejdę w słowo, ale to chodzi ten pomysł za mną już od kilku miesięcy, żeby, yy, tak jak zawsze rozmawiamy o tym, że czasami na tych płytach, z których znamy tylko jeden utwór, yy, pojawiają się też inne ładne perełki i warto być może stworzyć taką audycję, gdzie yy, będzie można takie perełki powyciągać.
Mhm.
Takie, no ja nie mówię, że side B, że utwory ze strony B, ale, ale no, poznać tego wykonawcę jeszcze z innej strony, z której świat go być może nie zna.
No tak. Mhm.
I pan mówi właśnie tutaj o kolejnym przykładzie, który chyba warto zrobić.
No myślę, że tak. Myślę, że tak. Tym bardziej, że y, Agnetha y, miała kilka fajnych przygód muzycznych, bo później na przykład y, nagrała też w Stanach Zjednoczonych y, album, który został wyprodukowany przez Petera Cetera z zespołu Chicago.
O,
Y, I, i to, to był też ciekawy album i tam był też nawet duet Agnety z, z Peterem Ceterą. Y, I to też y, myślę, że zostało już trochę zapomniane i na pewno warto by kiedyś do tego wrócić.
odkurzyć.
Natomiast dzisiaj nie chciałem tak balladowo wchodzić, tylko chciałem jakąś taką piosenką bardziej z przytupem. Dlatego ja, moje ta, ta, takie początki, jeżeli chodzi o zapoznanie się z repertuarem solowym Agnety, rozpoczęły się od słuchania Radia Luksemburg w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, jak wydawała płytę Wrap Around Surround Me, to miała taki hit The Heat Is On. I to była ta piosenka, która wtedy królowała w Radiu Luksemburg i ja bardzo chciałem mieć ten singiel i powiem szczerze, że ten singiel świetnie brzmiał w Radiu Luksemburg, a jak później go usłyszałem już tak na czysto, to, to było tak, że czegoś mi tam brakowało.
A to... A, rozczarowanie nastąpiło. <laughs> Tak.
Nie wiem, jak oni to robili, ale
Ale, ale to The Heat Is On to jest ta sama wersja, znaczy to jest ten sam utwór co Glenn Frey z Beverly Hills Cop?
nie, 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 oczywiście, że nie, oczywiście, że nie.
Nie, nie, nie. To, to... Okej, okej. Czyli to tylko zbie- zbieżność tytułów, tak?
To był w ogóle utwór, który, który, który został y, nagrany w latach siedemdziesiątych w Australii natomiast przez jakąś australijską piosenkarkę, ale, ale Agnetha wybrała sobie ten utwór, żeby go zaśpiewać na swoją właśnie solową płytę i uczynić ten utwór głównym singlem. To był spory hit zresztą.
Rozumiem.
Natomiast my akurat nie, nie o tym, dlatego że tamten, wydaje mi się, że nie ma takiej nośności jak, jak właśnie ten I Won't Let You Go, który był też głównym singlem, który nie był wielkim przebojem w Europie, ale, ale za to, za, za to płyta cała całkiem nieźle się sprzedała, bo tam chyba ogólnie około osiemset tysięcy egzemplarzy się sprzedało, więc to ja, mnie by taki, taki, <laughs> taki wynik satysfakcjonował.
No całkiem dobry wynik. Prawda? Prawda? Kiedyś to już pomijamy, że wtedy ta muzyka była bardziej skoncentrowana jednak na nośnikach, którym były tylko płyty gramofonowe i kasety magnetofonowe.
Tak. Łatwiej było to wyliczyć, ale, ale za to dystrybucja była trochę gorsza, bo jeżeli nie było znajomych wytwórni płytowej i później na przykład sklepy nie umieściły tego w odpowiednich miejscach i nie było jakiejś, nie wiem, ogromnej promocji, no to można było gdzieś tam zagubić jakąś fajną płytę, prawda?
No tak.
I trzeba było gdzieś tam wyszukiwać w tych regałach.
Tak, to wszystko też zależało od kanałów dystrybucji pewnie.
Natomiast
Nie w każdym kraju każda wytwórnia miała swoje przedstawicielstwa i, i tak dalej, i tak dalej.
dokładnie, dokładnie.
Więc z, z...
Dokładnie. Natomiast, natomiast dzisiaj też są playlisty, prawda? W, w różnych, w różnych streamingowych punktach, <laughs> które mamy w internecie. I, i też, żeby się dostać na takie playlisty, to, to też czasami jest, jest trudno.
Trzeba wiedzieć, z kim rozmawiać, właśnie.
Tak jest. No zawsze trzeba wiedzieć.
<laughs> Zawsze trzeba wiedzieć, właśnie.
Zawsze trzeba wiedzieć. Co jest jeszcze ważne, że Agnetha po latach osiemdziesiątych zrobiła sobie długą przerwę i, i później dopiero zaczęła pojawiać się. Miała różnego rodzaju jakieś tam perypetie.
Ale jeszcze, ale jeszcze nie jako awatar, ale jeszcze nie jako awatar, prawda?
Jeszcze nie jako awatar. W dwa tysiące trzynastym roku wydała płytę A, czyli A, która była całkiem popularna. I co ciekawe, w tym roku właśnie, teraz już niebawem, bo, bo dzisiaj mamy piątego, a to trzynastego października, czyli na, na następny piątek, wyjdzie płyta A plus.
Właśnie, właśnie, bo to jedna z, z pana wiadomości, które, za które bardzo dziękuję.
Tak.
Zasypał mnie pan lawiną przepięknych wiadomości.
No tak, nie mogłem,
Postanowiłem część przełożyć na przyszły tydzień, ponieważ nie stracą, bo nie stracą na aktualności.
żeby, żeby... No nie, nie, bo, bo tak, tak naprawdę strasznie dużo się dzieje tutaj, jeżeli chodzi o wykonawców, którzy kiedyś byli bardzo popularni, nagle
Budzą się z, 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 ze snu zimowego.
W tej chwili nie wiem, czy to nie jest <laughs> efekt popandemiczny, że jednak gdzieś tam
<laughs> Tak. Właśnie, oni może wszyscy siedzieli... O, dokładnie, oni chyba wszyscy siedzieli po prostu w studiach i stwierdzili, a może by coś nagrać, prawda? Myślę, że zadziałało to.
myślę, że tak w większości, tak, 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 myślę, że muzycy tak w większości robili, no bo co mieli robić?
Tak. No, <laughs> właśnie.
<laughs> Co innego przecież. Także ten, ten, ten album się ukaże w przyszły piątek i też sobie pomyślałem, że dobrze, żeby ta Agneta też zabrzmiała dzisiaj. Tym bardziej też, że piosenka Where Do We Go From Here, która promuje ten album A plus, to jest zupełnie nowa piosenka, która została nagrana specjalnie do edycji i, i no, no, widziałem na iTunesie w, w, w całej Europie była w pierwszej dziesiątce przez jakiś tam moment, ale była. Także była bardzo zauważona, czyli rzeczywiście Agneta ma bardzo dużą ilość fanów, którzy czekają na jej nowe piosenki. Także myślę, że ta płyta, mimo że jest to reedycja, to też nie jest to taka zwyczajna reedycja, bo, bo te piosenki zostały wyprodukowane na nowo, czyli na nowo zgrane, pododawane różne rzeczy, a nawet niektóre, a, a nawet, a nawet tak, nawet niektóre zostały trochę pozmieniane aranżacje.
A, okej, okej. Re, reworked tak zwany. Aha, ale to...
Także ci, którzy, no trzeba znać oczywiście A, żeby, żeby docenić A plus, ale, ale zawsze to jest coś ciekawego.
Tak, taka wersja, tak, odświeżona. Ale to z tego wszystkiego, co pan mówi, panie redaktorze, to, to, to ta Aneta się niebezpiecznie rozkręciła, no bo przypomnijmy, że kiedy to było?
Tak.
Dwa lata temu, niedawno tak naprawdę, powrót Abby wielki i przecież no nie, nie musiała tam wziąć udział w nagraniach te, tego nowego albumu, no bo jak żeby inaczej.
Musiała wziąć udział, ale ten album był nagrywany od dwa tysiące siedemnastego do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Aha, aha. Czyli już był gotowy.
Dosyć długo to, to wszystko trwało. Czyli on był gotowy w tym dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Oni tak naprawdę spieszyli się, żeby, znaczy właśnie nie spieszyli się, tylko chcieli zdążyć, bardziej się spieszyli z awatarami, bo chodziło o to, że, że jak płyta wyjdzie, to żeby już zaanonsować tutaj sytuację dotyczącą y, awatarów i możliwości obejrzenia takiego niesamowitego koncertu.
Tak, tak, tak.
I ten kon-, te koncerty cały czas są pokazywane w, w Londynie w specjalnie budowanej hali. Cieszą się ogromnym powodzeniem, już ponad milion widzów, już dawno ponad milion widzów obejrzało y, i cały czas są następne, y, oczywiście podawane kolejne daty tych, tych przedstawień. Natomiast co ciekawe, Australia, gdzie ABBA była szalenie popularna i właściwie to, to była, to była tak, no, popularność właściwie chyba, chyba porównywana <laughs> no, albo Beatlesów w, w latach sześćdziesiątych, to, to planują, żeby tam też zbudować taką arenę, ABBA arenę i
Tak, rozmawialiśmy o tym. Mhm. Na poziomie Chopina. <laughs> Ale to jest, ale to jest w ogóle niesamowity pomysł, że tak naprawdę mogą występować wszędzie na świecie i to w tym samym czasie. <laughs>
no to prawda, to prawda, to prawda. Tylko że dosyć duży, dosyć duży jest koszt wybudowania takiej areny, bo gdyby, gdyby to tylko chodziło o to, że, że żeby puścić parę ciężarówek, to myślę, że, że <laughs> już, już by ABBA dotarły tak naprawdę wszędzie.
Tak się, tak się żyje. A, no tak.
Natomiast tutaj trzeba wybudować za, za grube pieniądze taką specjalną halę, która jest tak skonstruowana, że z określonych punktów rzeczywiście prezentacja, która jest tam puszczana, daje taki, a nie inny efekt. Myślę, że, że w innych warunkach by było to po prostu niemożliwe, dlatego specjalnie jest budowana taka arena.
Mhm. No dobrze.
Także może Australijczycy będą mieli też, też taką arenę niebawem.
Rozumiem. Kończąc już ten temat i, i wątek, ja jeszcze tylko spytam z ciekawości, że dobrze, to w Abbie Agnetha się nie udziela, bo wystarczył awatar, a myśli pan, panie redaktorze, że w ramach promocji swojej tej nowej reedycji płyty będzie również występowała jako awatar, czy już zaszczy- zaszczyci słuchaczy swoją prawdziwą postacią?
Myślę, że w ogóle nie będzie występowała, bo ona w ogóle powiedziała, że już nie, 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 nie będzie się udzielać koncertowo i, i to też jest taki punkt.
A. Hmm, to, to trochę szkoda, to trochę szkoda.
Szkoda i, i, i nie szkoda, bo myślę, że ona w ogóle miała ogromną tremę. Zawsze y, dosyć y, głośno było na ten temat, że, że, że cierpiała na tremę, na, na strach przed tłumami, otwartą przestrzenią i jeszcze lęk wysokości, jeszcze bała się latać y, i, i, i tak naprawdę <laughs> tak, tak, tak.
A, czyli introwertyk, tak? Wszystko naraz. O. To idealny materiał na bycie gwiazdą, tak. <laughs>
Myślę, że gdyby była w dzisiejszych czasach, to by miała dużo, dużo trudniej. Natomiast wtedy to jakoś tam, no, no trzeba było jakoś to, to dać sobie radę. No w każdym razie ABBA czy tak, czy tak była szalenie popularna i musiała pojechać parę razy do Australii, do Stanów Zjednoczonych, nawet do Japonii, gdzie, gdzie są do dziś bardzo popularne ich piosenki. W związku z tym no musiała <laughs> parę razy jednak przelecieć paręnaście tysięcy kilometrów, żeby dotrzeć na koncerty albo, albo na miejsca spotkań, gdzie akurat musiała się dostać.
Tak.
Także no, trudne jest, trudne jest życie artysty.
Dokładnie. Dokładnie tak. No niełatwe, dokładnie. Dobrze.
<laughs>
No to I won't let you go, czyli nie pozwolę ci odejść, panie redaktorze.
I won't let you go.
I won't let you go.
Tak.
No i niech pan zgadnie, jaką wersję wybrałem.
Nie.
<laughs> A dlaczego nie?
Naprawdę?
Jest extended. <laughs>
Ja wiem, że jest extended, oczywiście.
Ale...
I ta, ta wersja wcale nie była
Nie różni się.
Wszędzie.
A, była, tak?
Znaczy nie, była, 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 ale ona w, mm, tylko w niektórych krajach wydano tak zwany dwunastocalowy singiel.
Popularna. Aha.
I zamiast, zamiast tej wersji albumowej był właśnie taki rozszerzony remix.
No ale to pan się tak zdziwił, jakby mnie pan nie znał.
Także
No przecież my tu w radio wtedy uwielbiamy wersję extended i kiedy tylko jest okazja, to po nie sięgamy przecież.
no, to bardzo się cieszę, że dzisiaj też tak będzie.
Dokładnie. Panie redaktorze, dziękuję za dzisiaj. Cudownie się było słyszeć, jak, jak za starych dobrych czasów, kiedy było jakoś fajniej.
Tak jest. <laughs>
No i, i jeśli życie pozwoli i czas, to mam nadzieję, że usłyszymy się za tydzień, czy tak?
Pewnie, że tak. Ja tylko chciałem powiedzieć, że jutro jest premiera singla Bywa, że, który ja śpiewam z Sydney Kowalski.
Zapomniałem od spytać o najważniejsze rzeczy.
A
Mamy jutro premierę. Dokładnie.
tak.
<laughs>
Jutro jest premiera singla we wszystkich, we wszystkich tych firmach streamingowych, że tak powiem, oraz na YouTubie będzie też lyric video, które będzie miało premierę o godzinie dwunastej.
Cudownie. To wszystkich zapraszamy, zachęcamy i na pewno za tydzień po ten utwór sięgniemy.
O, no proszę.
Dziękuję jeszcze raz.
<laughs> Dziękuję bardzo, pozdrowienia dla wszystkich.
Pięknie.
A jak tam, no właśnie, bo lista obecności się zgadzała?
Pozdrowienia właśnie. Tak, jest piękna frekwencja i wszyscy serdecznie pana pozdrawiają, panie redaktorze. Dużo, duże, dużo serduszek popłynęło, wszyscy są szczęśliwi.
No i właśnie o to mi chodziło. <laughs>
<laughs>
Cieszę się ogromnie i też pozdrawiam serdecznie.
Dziękuję i przed nami Agnetha Fältskog.
I won't let you go. Fältskog. <laughs>
<laughs> Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Dobranoc.